Strategia P K P S A zakłada rozwój działalności logistycznej w szeroko rozumianej grupie. Wyspecyfikowaliśmy z posiadanych nieruchomości około półtora tysiąca hektarów o potencjale logistycznym, zarówno terminalowym, jak i magazynowym. Je analizujemy. Zwracam tylko uwagę, bo to jest bardzo ważne, infrastruktura tego typu, jak w ogóle infrastruktura techniczna, cechuje się tak zwaną cechę immobilności, co oznacza, że trzeba dobrze przeanalizować lokalizację z punktu widzenia potencjału ruchu, żeby, powiem krótko, nie wydać pieniądze w błoto na tego typu inwestycje. W związku z tym w tej chwili finalizujemy Karsznicę jako potencjalny, bardzo poważny terminal. Finalizujemy Bydgoszcz Emilianowo i szeroko analizujemy oraz będziemy zmierzać do finalizacji Chełm i budowę chełmskiej linii szerokotorowej z terminalami na granicy wschodniej od stacji Dorohusk. To są trzy najważniejsze inwestycje, czyli plany inwestycyjne, które są w trakcie realizacji. Dodatkowo będziemy finalizować opracowanie punktów lokalizacyjnych, tak zwane usieciowienie terminali, które nam pozwoli wskazać, które lokalizacje w Polsce jeszcze spełniają potencjał, że można tworzyć terminale. Chcę zauważyć, że u nas średnia terminali na powierzchni kraju to jest około zero przecinek dziewięć, to średnia unijna. My mamy trzydzieści osiem terminali, Niemcy sto siedemdziesiąt siedem, w związku z tym jeszcze dużo przed nami.